A tytułem, który dzisiaj będę polecał, to jest Tokyo Ghoul. Sam bardzo długo czekałem na to, żeby zabrać się za ten serial. Z uwagi na to, że widziałem gdzieś już wcześniej jakieś zwiastuny, jakieś sceny walki, coś tam się pokazywało. Natomiast nigdy nie miałem czasu i zbytnio motywacji, żeby się za to zabrać. Rzecz się zmieniła kilka tygodni temu. Dostałem polecajkę, polecajkę bardzo ważną, bo od ważnej osoby i stwierdziłem, że to jest czas, żeby sprawdzić sobie ten Tokyo Ghoul, żeby zobaczyć, co tam się dzieje. Dużym plusem jest to, że mamy bardzo fajnie zbudowany świat. Ogromnym plusem jest też dosyć duża brutalność i to, że nie stronimy od tego, żeby to pokazać. Czy brutalność jest ok? Pewnie nie zawsze, natomiast w tym serialu jest dosyć dużą częścią i wydaje mi się, że też jest częścią czegoś głębszego. Czegoś, co można sobie wyczytać między wierszami, czegoś, co możemy oddać się refleksji. W Tokyo Ghoul mamy dwie zwaśnione strony. Jedną stroną to są ludzie, drugą stroną to są gule. Stworzenia nocy, stworzenia nieumarłe, które mają niesamowitą moc, ale muszą żywić się ludzkim mięsem, żeby przetrwać i żeby żyć. I oczywiście mamy w tym jakiegoś głównego bohatera. Głównym bohaterem Tokyo Ghoul jest Ken Kaneki, który jest człowiekiem. Dosyć takim nieśmiałym, dosyć takim niezbyt hardym człowiekiem. Osobą, która lubi czytać książki, lubi siedzieć, lubi rozmawiać, nie za bardzo lubi rzeczy związane z jakąkolwiek agresją i tak dalej. Ken Kaneki ma pewnego crusha w kawiarni, do której często zagląda, właśnie żeby sobie popatrzeć na tą dziewczynę. Idziemy dalej, odważył się, zaczęli rozmawiać i nagle umówili się na randkę. Randkę, podczas której sobie rozmawiali, śmiali się, wszystkie tego typu fajnego rzeczy, jeżeli chodzi o randkowanie i takie przyjemne wieczory. Ken był w niebo wzięty, był super. Żył swoim życiem, na które czekał nie wiadomo jak długo. Bangla, żyć tak i nie umierać. Ale ha, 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 ktoś tu miał inne plany, jeżeli chodzi o tą drugą część. Nie będzie to duży spoiler, rozmawiamy o pierwszym odcinku, co do reszty to już trzeba samemu sobie zajrzeć. Ja daję tylko taką luźną rekomendację. I już w połowie, gdzieś tam w 3/4 odcinka, dosyć jesteśmy w stanie zrozumieć, kim jest ów dziewczyna, z którą Ken Kaneki się spotyka. I nie było to absolutnie żadne zaskoczenie, że jak już przyszło co do czego, że mają się pożegnać, tulą się i nagle Ken czuje, jak zostaje ugryziony. Tak dziewczyna okazała się gulem, która podrywała właśnie tego typu mężczyzn, tego typu chłopaków, żeby ich później zjeść i w zasadzie upajać się tym, że są tacy przerażeni i zszokowani, że taka miła, wspaniała dziewczyna zmieniła się w krwiożerczą bestię. On ucieka, ona go goni, klasyka. Nie byliśmy niczym zaskoczeni, więc luz. Z niewyjaśnionych przyczyn albo umknęło mi to.
Spadają na nią stelaże. Metalowe stelaże, gdzie gdzieś tam, bo Ken zaczął uciekać w stronę jakiegoś placu budowy i spadły na nią stelaże. On ma dużo ran, on był pogryziony, on był trochę pozjadany, jest bliski śmierci. Ona umarła, bo została przygnieciona stelażami. I nagle przyjeżdża karetka i w karetce nagle stwierdzili, że warto byłoby go uratować i czemu by nie przeszczepić mu zdrowych organów od gula. I po czym Ken staje się jedyną osobą, która jest pół gulem, pół człowiekiem. To jest główny motyw tego serialu, w którym będziemy się kąpać, czyli walkę między jego teraz bestialską naturą gula, a naturą człowieka. Walką o człowieczeństwo i o to, żeby po prostu cały czas lubić swoje odbicie w lustrze i to, kim się jest i kim się staje. Ken będzie miał bardzo, bardzo trudno, bardzo pod górkę, jeżeli chodzi o to, co on będzie przeżywał, jaka będzie jego droga, ale jego droga jest niesamowita. Ta droga, to jest serial. Jeżeli mówimy o anime, to chcemy od anime, oczekujemy kilku ważnych rzeczy. Jedna to jest na pewno akcja, chcemy, żeby działo się dosyć sporo na tym ekranie, chcemy, żeby animatorzy zrobili tam świetną robotę. Tutaj ta świetna robota została wykonana. Sceny walki są świetne, sceny walki podbijają mocno emocje, podbijają też całą wagę, jeżeli chodzi o główny przekaz serialu, o główną część, jeżeli chodzi o to człowieczeństwo Kenego. I animacja jest na takim fajnym poziomie, że nieważne kiedy ten serial wyszedł, bo on chyba wyszedł gdzieś tam w 2016, 2015 roku, przynajmniej pierwszy sezon. Teraz prawie 10 lat później jest naprawdę spoko, jest to solidna robota i nadal się to ogląda z takim dużym wow na twarzy, jeżeli chodzi o to, jak ta animacja wygląda. Co dalej? Generalnie postaci są bardzo intrygujące. W pierwszych dwóch sezonach nie ma ich aż tak dużo. Są główne postaci, na których się skupiamy, które poznajemy, ale to jest spoko, bo nie musimy się zagłębiać w nie wiadomo ile życiorysów. Mamy kilka ważniejszych postaci, nad którymi się skupiamy. Jeżeli chodzi o też warstwę, taką charakterystykę tych postaci, każda jest inna, każda jest wyjątkowa, każda ma ciekawą postawę, ciekawą twarz, ciekawe rysy, ciekawe takie cechy charakteru, które gdzieś tam się wybijają i nawet jeżeli na początku nie będziemy pamiętać imion, to realnie jesteśmy w stanie zapamiętać to, kto kim jest, kto jakie pokazuje cechy, kto jak się zachowuje i to zostaje w pamięci. Więc to też jest dużą siłą tego serialu. Delikatnym minusem tego serialu jest trzeci sezon. Czwarty jeszcze nie wiem, jeszcze jestem przed seansem czwartego sezonu, natomiast pierwsze dwa kosa, sztos. Dużo fajnych rzeczy się tam wydarzyło, dużo rzeczy, których które ciężko jest ogarnąć na początku, ale tłumaczy się to później gdzieś tam pod koniec każdego sezonu. Oczywiście cliffhangery zdarzają się, jest ich całkiem dużo. Jest to jeden z tych seriali anime, w których jak zaczynasz oglądać i przejdziesz przez pierwszy odcinek, zaczynasz się wkręcać przy drugim, trzecim odcinku, to już można jechać przynajmniej 3-4 odcinki za jednym posiedzeniem, bo naprawdę nie czuć tego, że ten czas gdzieś nam umyka, po prostu to leci, leci, leci. Żyjemy tym, jesteśmy mocno zaangażowani i bardzo przyjemnie się to ogląda. Sam Ken Kaneki przeżywa dużo rozterek, on się rozwija, jest dobrym ziomkiem, stara się być dobry dla każdej ze stron, ale im później, im dalej w las, tym jednak troszeczkę ciężej pogodzić wszystkie swoje cechy i wszystkie swoje wartości, swoją moralność. Gdzieś tam pojawiają się problemy, nad którymi Ken musi zapanować. Ken nie jest moją ulubioną postacią, on na początku raczej należy do tych irytujących głównych postaci, później się to zmienia, później jest naprawdę ok, później można go polubić. Jeżeli chodzi o fabułę, jest ok, fabuła niesie ze sobą całkiem sporo zwrotów akcji, dużo się dzieje, mamy guli, mamy Japonię, gdzie żyją gule, mamy Tokio, na ulicach którego dzieje się dużo wydarzeń. Jest bardzo, bardzo spoko i bardzo podobało mi się to, że nie jest przecukrowana, że mamy pokazane dosyć brutalnie, jak wygląda ten świat i mamy pokazane, że tak naprawdę nikt nie jest tam bezpieczny. Co jest dużym zarzutem do niektórych innych produkcji, jeżeli chodzi o anime. Czasami niektóre anime po prostu nie lubi śmierci, nie lubi pokazywać, że jakaś postać odeszła na zawsze. Tutaj nie mamy tego problemu. Tu jest bardzo, bardzo realistycznie pod tym kątem, co jest dużą siłą także tego anime. Jeżeli chodzi o moją ocenę, to po dwóch pierwszych sezonach śmiało bym dawał 8-9. Po trzecim sezonie, który nieco opuścił z tonu, ale wprowadził nam nowe postaci, wprowadził nam dużo nowych znaków zapytania, celowałbym raczej 7-8. Natomiast jest to bardzo, bardzo solidne anime, które zdecydowanie polecam. Zostało mi polecone, czego absolutnie nie żałuję żadnego odcinka, żadnego seansu, który poświęciłem sobie na ten serial, bo jest to bardzo, bardzo solidne anime i myślę, że dla kogoś, kto nawet nie ogląda anime, będzie ciekawą przygodą, a może otworzyć drzwi do kolejnych, kolejnych produkcji. Jest to dobry wybór.